Witajcie w kolejnym filmie. Dziś chciałbym Wam zaprezentować mój nowy filtr. U mnie ma on głównie służyć do wykorzystania napowietrzacza do dodatkowej filtracji, ponieważ moje pielęgnice, które widzieliście pewnie na innych filmach, robią trochę zamieszania w akwarium i chciałbym, żeby ta woda była czystsza niż jest teraz. W takim razie rozpakujemy i zobaczymy, co jest w środku tego pudełka. W pudełku mamy takie oto zawiniątko. Czary mary i wypakowane. <laughs> Tak się prezentuje. Tutaj mamy wlot na napowietrzacz. No i te media filtracyjne oczywiście powinny znaleźć się w tych tutaj pojemniczkach. Ściągniemy jeszcze może gąbkę, zobaczymy, jak wygląda to w środku. Ok, tu mamy taką jakby plastikową nasadkę. Dobra. Czyli woda wlatuje tędy, przelatuje i wylatuje tutaj tym górnym, górną rurką. Tą rurkę, którą tutaj mamy w środku, można oczywiście wyjąć. Postaram się to zrobić jedną ręką, nie wiem, czy mi się uda. Ona wygląda tak. O, to jest ta rureczka. W zasadzie z obu stron wygląda identycznie. No i wsuwa się ją tak, żeby trochę wystawała, żeby było na czym zamontować później tutaj. Drugą rzeczą, którą zaraz Wam pokażę, to będzie włożenie mediów filtracyjnych do tego pojemniczka. Jego też można stąd zdjąć. Też tutaj tak o wygląda. Tutaj ma jakieś takie jeszcze przegródki i z góry jest też jeszcze jedna. No a tu nie ma oczywiście żadnej. Włożę te media filtracyjne do tego kubeczka i zobaczymy, czy wypełnią go, czy nie. Dobra, tutaj mamy już odcięte, żebyście sami zobaczyli, jak to będzie wyglądało.
Ok, to jest cały woreczek, więc widać, że wypełnia całkiem dobrze. Ta góra schodziła z lekkim oporem, trzeba ją, ona nie jest odkręcana, trzeba ją po prostu trochę do góry szarpnąć. Zobaczcie jeszcze, że ta rurka się wysuwa. Można ten filtr rozsunąć i już Wam tutaj pokażę, ile mamy długości. To jest około trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu centymetrów od początku tej rurki. Ją można też wyciągnąć całkowicie, no albo wsunąć do środka. I wtedy mamy wylot krótki. I już Wam powiem jaki. Wtedy mamy dwadzieścia trzy centymetry. dwadzieścia dwa i pół, dwadzieścia trzy centymetry. Jeśli chodzi o wymiar tych gąbeczek, weźmiemy tutaj, zaraz zmierzymy. Jedną dla przykładu to jest wymiar dziesięć centymetrów, a średnica sześć. Może tak, o, sześć centymetrów średnicy. I specjalnie dla Was eksperyment, ponieważ można te rurki jeszcze odchylać w jedną i w drugą stronę. Jak ktoś potrzebuje robić takie akrobacje, to jak najbardziej jest to możliwe. A w ten sposób będzie się prezentował u mnie w akwarium, bez udziwnień, żeby tylko zbierał. A jeszcze nie wiem, czy Wam mówiłem, ale widzę, że te gąbki tutaj to są gąbki drobne, więc podejrzewam, że można sobie też kupić inne gąbki na większe jakieś drobiny. Natomiast ja jestem bardzo ciekaw, jak sprawdzą się właśnie te cienkie na te najmniejsze drobinki, które wygrzebują pielęgnice z podłoża. Dobra, przechodzimy do montażu. Tak się prezentuje. Działa dobrze. Postaram się jeszcze coś nakręcić wieczorem, bo na razie cały czas mam refleksy światła i mało co tutaj widać. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.